I jak chodzi na prawo, na lewo, na boki. O, teraz potężna fala przyłożyła w dziób. Krótka migawka filmowa z życia marynarza na morzu. No cóż tu powiedzieć. Sztorm, sztorm i jeszcze raz sztorm. Nie będę wstawiał tutaj zbytniego komentarza, sami popatrzcie, jak to wygląda nasze życie na morzu. A szczególnie teraz jesienno-zimową porą sztorm za sztormem nadciąga. Zwolniliśmy, bo cała naprzód nie szło płynąć. Fale obijają nam dziób. Ale ja tu dużo nie będę wstawiał komentarza, popatrzcie sobie sami jak. Dodam tylko, że fale dochodzą do wysokości pięciu metrów. Może z góry tego tutaj tak nie widać, ale jak się zejdzie na niższy pokład, no to robi efekt. Robi to wrażenie. Ale ja nie będę ryzykował i nie będę schodził niżej, żeby mnie fala nie zmyła. Mogę wam tylko pokazać to z góry, jak to wygląda. I podzielić się tym, co my marynarze przeżywamy podczas kolejnych sztormów. Noce nieprzespane. W kabinie wszystko rozwalone.